Siemanko, tu Bobikumpel, wasz najlepszy kumpel w internecie. Przestaję mówić jak autystyczny na starcie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, dzisiaj będę opisywał dzień piątego stycznia, nie grudnia, tylko stycznia. E, wstałem o godzinie jedenastej, e, o godzinie trzeciej poszedłem spać. Teoretycznie przez cały dzień byłem w trybie warzywo, czyli nie robiłem absolutnie nic, a jednocześnie robiłem non-stop coś. Typu jakieś YouTuby, jakieś odpisania, sprawdzania co w necie, znowu YouTuby, znowu sprawdzanie co w necie, zagranie w jakiegoś Apexa jeden dwa znowu w internecie. I tak mi zleciała cała niedziela, tryb warzywo, uwielbiam to. No ale nic produktywnego niestety nie zrobiłem. Rzeczy, które wpadły dodatkowo w tym dniu, to na przykład to, że obejrzeliśmy z Zuzią Wiedźmina odcinek piąty. I największe podsumowanie chyba tego odcinka to było cycki. Wszędzie cycki. W całym odcinku był cyc, cycki, cycki, cycki. Po prostu non-stop. E, także jeżeli chodzi o ten odcinek, był dość dziwny. E, trochę poznaliśmy bohaterów, oni się bardziej poznali, natomiast nie był to jakiś niesamowity. Raczej to była kolejna przygoda Geralta. A co następny, w następnym odcinku Geralt będzie miał za przygodę? Wiem, że to są opowiadania, wiem, że to tak miało być, że miał być początek i koniec, ale jakaś tam fabuła w tle, ale to się ciężko ogląda, to się po prostu ciężko ogląda, jakbym, nie wiem, jakiś, nawet nie wiem, przy, w serial Przyjaciele pewnie szedł w jakimś kierunku, serial trzynasty Posterunek szedł w jakimś kierunku, a Wiedźmin sobie jest i tyle, nie ma żadnego, jest tam jakiś niby kierunek, ale no nie wiem, ciężko mi się to ogląda strasznie. Fajne efekty, fajne cycki, czy tam jak to się mówi, więc no ogólnie nie, no fajny, bardzo podobny do Gry o Tron. Natomiast jeżeli chodzi o yy, to, że jest fabuła, początek i koniec, to mnie trochę wkurza. Że nie ma chociaż, nie wiem, niech przez trzy odcinki się ciągnie fabuła jednego zdarzenia, a nie po prostu w godzinę musimy zawrzeć wszystko. Bo to jest najbardziej męczące, że ja już wiem, że ta historia się skończy. I sobie potem pójdą dalej yy, Wiedźmin i, i jego Bard i ciekawe, co następnego spotka ich na swojej, na swojej, na drodze kolejnym odcinku. Także to jest odcinek piąty Wiedźmina. Teraz mam mieszane uczucia. O tyle po trzecim były bardzo fajne, o tyle po czwartym były średnie, to teraz mam mieszane. Naprawdę. Zobaczymy, jeszcze dwa odcinki zostały. Eee, może w tym tygodniu już zrobię. Trzy? Osiem jest?
No.
No to trzy zostały, także na pewno się jeszcze z wami podzielę moimi odczuciami. Eee, co to jest? Czemu to się włączyło? Miało lecieć same zwierzątka, przepraszam bardzo.
O, dobra, lecą zwierzątka. A propos YouTube'a, bo jak już tu zostaliśmy, to są nagrania Marcina z lasu. Bardzo fajne mat- to jest YouTube, którego dzisiaj polecam. Bardzo fajne materiały nagrywa. Jest to taki typowy fanatyk, fanatyk wilków, fanatyk lasu. Nagrywa z lasu, stawia kamerki, dba o bezpieczeństwo zwierząt, powiedzmy. Udziela się w tym temacie dość sporo. Bardzo fajny, z dzikiej natury ma te, ma te wstawki. Eee, bardzo ciekawie się go słucha, ma bardzo dużo do powiedzenia na temat właśnie lasu, zwierząt w lesie, co robić, czego nie robić. Także naprawdę, jeżeli ktoś lubi pooglądać tego typu klimacik ze zwierzątkami, plus jego opowiadanie, co powinno się, czego nie powinno się i jak wygląda u niego sytuacja, to polecam gorąco. Naprawdę, to jest YouTube, który, którego polecam. I to jest polski YouTube, żeby nie było, bo Marcin z lasu to nie jest Martin from Las. <laughs> Jak jest las?
Forest.
Forest. To jestem debil. Tak, Martin from Forest. E, Okej, kolejną rzeczą, którą chciałem zaznaczyć i e, opowiedzieć, jest to, że o godzinie, o godzinie dwudziestej trzeciej Zuzia do mnie pisze, bo leży trzy cztery metry dalej, pisze i mówi mi tak, e, mam ochotę na zapiekankę. No ja tak, no to dobra, jutro pójdziemy. Godzina w pół do pierwszej. O, ale bym sobie zapiekankę zjadła.
Nie było tak.
Dobrze, to opowiedz, jak było.
Napisałam, wiesz, co bym zjadła i wysłałam ci zdjęcie zapiekanki.
A czy to jest ważne w tej historii?
Tak.
Dobrze, to przeczytajmy całą korespondencję twoją.
Nie no!
No to się nie wcinaj. To moja historia i jak ja to zapamiętałem. Nagraj sobie swojego vloga. Dziękuję. Także wnioskując, byliśmy o pierwszej w nocy na zapiekance, a ja nie mogę, nie chciałem zjeść zapiekanki, więc chciałem zjeść burgera. Burgera nie było, więc zjadłem kebaba i nie miałem jeść w tym roku kebabów, ale jednak zjadłem i to o pierwszej w nocy to tak nie żal, a z drugiej strony yy, no, także ten. Ech. Pierwszy kebab w tym roku po pięciu dniach to i tak duży rekord, patrząc po frekwencji z zeszłego roku. Jako że Zuzia wpadła na pomysł o pierwszej w nocy iść po zapiekankę, co jest skrajnie nieodpowiedzialne, dlatego nie może iść sama, idę z nią na zapiekankę. <laughs> Okej, co jeszcze chciałem powiedzieć, bo ja patrzę na tą moją karteczkę, co jeszcze chciałbym powiedzieć, to to, że kupiłem bilet na, na Runmagedon. Tak, przy mojej kondycji, przy moim aktualnym stanie kupiłem bilet na Runmagedon. Kupiłem bilet dokładnie na trójmiejski Runmagedon szesnastego maja na ósmą trzydzieści startuje. Jeżeli ktoś chciałby dołączyć, ktoś jeszcze myślał nad tym, czy chce pobiegać, czy nie, zapraszam. W różnych godzinach może wystartować.
Z tym, że jakby chciał i nie miał zespołu i chciałby z nami pobiec i mi pomóc trochę <laughs> i mi pomóc przejść przez te wszystkie rzeczy, to, to może się zapisać do naszego zespołu. Zespół się nazywa I L S i serdecznie zapraszam, bo najprawdopodobniej już będą w, naszym, w naszej ekipie biegły cztery osoby. Nie wiadomo, ile z nas się wykruszy, ile z nas jeszcze dojdzie, natomiast będzie na pewno ciekawie i będę musiał zacząć powoli tryb, tryb sportu. Póki co, jeżeli chodzi o mój tryb sportu, to wygląda to na to, że do końca stycznia mam dużo zajęć, jeżeli chodzi o studenckie rzeczy, dużo dyżurów, więc będę się skupiał raczej na jakichś rozciąganiach, na dbaniu o plecy. Dopiero fizyczność zacznę budować od lutego i zacznę ją budować w sposób taki, że... Bo ogólnie Runmagedon polega na tym, że masz dystans do przebiegnięcia, do przejścia sześć kilometrów i po drodze tego dystansu są różne przeszkody, na których w większości sobie nie dam rady. Ja to wiem, że sobie nie dam rady, obojętnie jakbym ciężko ćwiczył w te cztery miesiące, natomiast będę próbował, żeby zrobić ich jak najwięcej. O tyle za każdą nieprzejśniętą e, przeszkodę, czy tam upadniętą, czy jakby się nie udało, mogę zrobić lub muszę zrobić e, takie specjalne karne rundy, czyli takie spadanie na y, ukucnięcie, wypuszczenie nogami chyba to jest i potem podskok taki. To są takie jakby karne, karne rundy i to będę ćwiczył. To będzie mój konik, w tym będę najlepszy. Dwie podstawowe rzeczy, na których się skupię, to właśnie to ćwiczenie i bieganie. Reszta, jak da radę, to da radę, a jak nie, to nie. Myślę, że to jest dobry pomysł, bo na pewno niektórych rzeczy nie mam szans przejść przez te cztery miesiące, choćbym się zesrał. I nawet to nie pomoże. Także póki co taki jest plan. Jak macie jakieś ciekawe propozycje co do tego, w ogóle co do wszystkiego, o czym opisuję, to dawajcie mi znać w komentarzach lub piszcie do mnie na fejsie. Nie ma sprawy, bo z większością moich widzów się znam, także no. Życzę wam wszystkiego najlepszego. I sobie też, żebym nie, żebym nie zginął. A ogólnie wykupiłem sobie ubezpieczenie jako jedyny chyba z chłopaków za dziesięć złotych chyba dodatkowo, bo wiem, że jako jedyny mogę tam zejść i, <laughs> i już, już nie przeżyć tego. Ale oczywiście będę się starał, to nie tak, że, że jak już zapłaciłem, a to kosztuje cholera dwie stówy, to jednak trzeba już pobiec w tym. Choćbym, choćbym miał umrzeć tam, to tam pobiegnę. Rozumiecie? Choćbym miał umrzeć. Mam nadzieję, że to nie będzie pośmiertny mój materiał, w którym będą dreszcze przechodziły ludzi, jak będą oglądali to na moim pogrzebie. No, także jeżeli chodzi o to, yy, ostatnią rzecz, którą chciałbym poruszyć, co ja tam jeszcze zawsze mówiłem, zero waste. A, zero waste'owa rzecz, którą dzisiaj przygotowałem, to jest torba płócienna. Tak to można określić? Torba płócienna.
Obowiązkowy, obowiązkowy przyrząd każdego w plecaku. To powinno być w każdym plecaku. To nie jest ciężkie. To jest rzecz, którą ja zawsze ze sobą noszę. Ona jest już trochę zużyta, ale mi to osobiście nie przeszkadza, bo nadal wygląda lepiej niż reklamówka. Nadal nie muszę płacić za reklamówkę i komfortowo nosi się w tym jakiekolwiek rzeczy, bo je, no, można ciężkie rzeczy tu wsadzić, tak? Plusem tej akurat dla mnie jest to, że ma krótką rączkę, bo niektóre torby są takie, że ja jako facet nie lubię nosić tak rzeczy, tak w sensie, że, że się zarzuca na ramię, ono jest za małe, żebym rzucił, bo ja mam za duże łapy. Że tak noszą i na, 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 no. Faceci tak nie chodzą. Faceci muszą mieć normalnie, jak torbę od, jak torbę z Biedronki. Tylko problem w tym, że ta torba z Biedronki nie może mieć zbyt długich uszu, bo będziecie szorowali po asfalcie. Więc dlatego mam mieć krótkie uszy i to jest dla mnie najlepszy sposób na noszenie. Ja w innych po prostu nie noszę, no i w plecaku rzeczy, tak? Więc taka rzecz malutka, bo to naprawdę nie zajmuje więcej miejsca niż portfel. Więc portfel można wyrzucić, kupić sobie takie coś na karty, a to zamiast tego wsadzić i jest, yy, jest gitara. Polecam i to jest obowiązkowy przyrząd. Nawet jak nie jesteś zero waste'owcem, to powinieneś coś takiego mieć, bo to jest ułatwienie życia niesamowite. Naprawdę. Jak tego nie mam w plecaku i gdzieś idę do sklepu, to już żałuję w ten sposób. No dobra. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Dzisiaj mieliśmy piąty, czyli to była niedziela. No i zobaczymy, co nam przyniosą następne dni. Pytanie do Was, czy byście chcieli, bo to jeszcze pytanie, czy byście chcieli, żeby był ten element tego czytania na końcu, żeby zobaczyć, jak się szkolę w czytaniu, bo sami widzieliście, że, że nie jestem w tym najlepszy. I bardzo chętnie bym tak poczytał. Jeżeli byście chcieli, zawsze te pięć, pięć minut takie dodatkowe, dajcie znać. Dzisiaj tego nie ma. Najlepiej w jakimś napisać typu fajne było, albo lepiej nie, albo było fajne, ale, ale starczy, <laughs> ale nie rób więcej. Jak to mówią, pyszne, ale nie, nie rób więcej. No i w sumie tyle. Także w komentarzach piszcie, co chcecie. Ja wszystko czytam, wszystko lajkuję, wszystko serduszkuję praktycznie. No, także ostatnie słowa to Mikołaj, nie komentuj, tylko oglądaj. No, jakby ktoś jeszcze miał coś do powiedzenia, to zapraszam do komentarzy, o których mówię już od dwóch minut, więc też czas skończyć. Trzymajcie się ciepło, dużo siły na ten nadchodzący tydzień i do zobaczenia.
Teraz się ściemnia ekran i się pojawia śmieszny obrazek i link do Instagrama. Ta, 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 ta. Koniec.